Nie! Przestań! Nie rób mu krzywdy!
Oszalałaś, odsuń się, on jest niebezpieczny.
Nie dla mnie! To Nilen!
Klątwa likantropii może paść na każdego. Przykro mi, ale muszę...
Nic nie rozumiesz! Ja go kocham! Naprawdę kocham! Już prawie był mój i nagle się zjawiłeś! Odejdź stąd! Zostaw nas!
Na pewno nie, póki nie dowiem się, o co tu chodzi.
Kocham go. Kochałam od zawsze, nawet wtedy, kiedy odkryłam jego sekret.
Wie, wiedziałaś, że zamykam się tu, żeby przeczekać przemianę?
Wiedziałam i nie przeszkadzało mi to, ale ty wybrałeś Hannę. Gdyby zobaczyła, kim jesteś, zostawiłaby cię i wreszcie moglibyśmy być razem.
Przywiodłaś ją tutaj tej nocy. To dlatego rano czułem smak ludzkiej krwi.
Zrobiłam to dla nas. Miała zobaczyć, jak się przemieniasz, nic więcej. Nie chciałam jej śmierci, uwierz mi.
Nie wierzę. I pierwszy raz zabiję świadomie.
To sprawa między wami. Nie będę się wtrącał, ale jeśli jeszcze raz staniesz mi na drodze, zabiję cię.
Nie! Litości!
Ty nie miałaś litości dla własnej siostry.
Powiedziałem, że cię zabiję.
Wiem, co powiedziałeś. Zrób to!
Jeśli chcesz popełnić samobójstwo, po prostu powieś się na lejcach.
W gruncie rzeczy zawsze byłem tchórzem. Zrób to, proszę.